Dzień dobry. Patrząc na ulice, no na przykład amerykańskich miast dzisiaj, widzimy po raz kolejny, co są warte systemy republikańskie i demokratyczne. Wieczny konflikt, głupie wiece z jeszcze głupszymi przemowami tępych polityków o jakiejś sprawiedliwości społecznej, którą większość z nich oraz ich zwolenników rozumie tą sprawiedliwość. Ja nie robię nic, ty na mnie pracujesz, pracuj na mnie, głupcze, lenia wielkiego wyborcę. Widzimy też wieczne burdy, podsycanie do konfliktu, przepłacanie ludzi, by uczestniczyli w, dem- w demonstracjach i robili jeszcze większe wystąpienia. Jak mówię, wieczny konflikt, brak spójności, nienawiść, złe emocje. To jest to, co nam daje demokracja i system republikański. Na szczęście w, w coraz większej ilości miejsc mamy już dobre rządy, oby utrzymały się one jak najdłużej i naprawiły ten nasz świat, ponieważ tego potrzebujemy.